Cześć dziewczyny. Jednym z najczęstszych pytań, jakie ludzie mi zadają, kiedy się dowiadują, że się zajmuję zawodowo makijażem i że znam się na kosmetykach, jest jak zapobiegać wypryskom. Nie tyle jak je leczyć, co jak nim zapobiegać. I faktycznie muszę przyznać, że mam całkiem sporą wiedzę w tym zakresie i chciałam się z Wami tym podzielić. Pierwszą wskazówką, jaką mogę dać, jest myć twarz bardzo łagodnym płynem do mycia twarzy. Wbrew pozorom wszystkie te antybakteryjne płyny do mycia twarzy, które są na rynku, są bardzo drażniące i wcale nie spowodują, że wasza cera będzie mniej skłonna do wyprysków. Raczej mogą odnieść taki efekt wysuszający, który spowoduje, że cera będzie produkować znacznie więcej tłuszczu, niż by normalnie produkowała, żeby jakby nadrobić ten efekt wysuszenia. Dlatego powtarzam to wszystkim moim koleżankom i wszystkim osobom, które pytają, że używać najłagodniejszego możliwego płynu do mycia twarzy. Jeden, który naprawdę polecam, to jest Neutrogeny. Można go kupić w każdym Rossmannie i generalnie w wielu, wielu drogeriach. Jest na nim napisane, że jest dla cery suchej i wrażliwej i naprawdę jest rewelacyjny. Nie zawiera ani odrobiny mydła, pięknie się pieni, nie powoduje żadnego uczucia ściągnięcia, a przy tym nie zawiera żadnych substancji aktywnych. Nie jest ani antybakteryjny, ani przeciwtrądzikowy, po prostu przepięknie oczyszcza i każdej osobie go polecam. Bardzo dobry płyn do mycia twarzy, który jednakże pozostawia taki rodzaj filmu na twarzy, który nie każdemu odpowiada, jest Cetaphil, który jest troszeczkę trudniej dostępny, niemniej jednak można go dostać w wielu aptekach. Czyli po pierwsze bardzo delikatnie traktować swoją twarz. Jak się nad tym zastanowimy, to jeśli użyłybyśmy nawet jednym z tych bardzo silnie antybakteryjnych płynów do mycia twarzy typu Clearasil albo Clean and Clear, które nawet na obwolucie jest napisane, że zawiera jakiś tam składnik aktywny, to w ciągu tych 5 sekund, kiedy myjemy twarz, kiedy on miałby się przedostać do głębszych warstw skóry, żeby zadziałać? No nie za bardzo miałby na to czas, a jedynie jakby pozbawia naszą skórę warstwy hydrolipidowej, która jest bardzo ważna i potrzebna. I naprawdę nic nie zyskujemy na tym, jak ją zedrzemy ją ze skóry. Czyli jeśli mamy już pięknie oczyszczoną twarz, to w ciągu dnia używać kremu nawilżającego i prawdę mówiąc nie stosowałam żadnego kremu nawilżającego, który znowu zawiera jakiśkolwiek składnik przeciwtrądzikowy, tylko najłagodniejszy, jaki jest na rynku. A wszystkim moim koleżankom zawsze mówię, że jeśli szukają kremu, a mają skłonność do wyprysków, albo duże pory, czy do zatykania porów, to żeby wybierały krem, na którym jest napisane, że nie blokuje porów. Większość kremów aptecznych ma taką adnotację, jeśli faktycznie mają takie właściwości, że nie blokują porów. Czyli jeśli ktoś chce mieć absolutnie pewność, że używa kremu, który nie blokuje porów, to wówczas Będzie miał tą pewność z kremami aptecznymi, ponieważ one mają czarno na biało napisane. Natomiast jeśli chodzi o wiele kremów, które są dostępne w drogerii, to nie ma takiej adnotacji. Niekoniecznie dlatego, że one blokują pory, ale wiele produktów po prostu nie ma takiej adnotacji i nie możemy mieć pewności. Jeden produkt, który na pewno ma taką adnotację i na 100% nie blokuje porów, jest krem z tej serii Neutrogeny. Przysięgam, że w żaden sposób nie jestem opłacana przez firmę Neutrogena. Taki krem, jest to krem po prostu na dzień z soją i na nim jest napisane, że nie blokuje porów. Faktycznie działa rewelacyjnie, zawiera filtr, to jest również ważne, żeby chronić skórę przed słońcem. Działa pięknie. Jedynie wiem, że wiele z kremów L'Oreala ma również adnotację, że nie blokują porów, nie powodują zaskórników. To jest tak naprawdę to samo stwierdzenie, tylko ujęte w innych słowach. W każdym razie używać jakiegoś kremu, który mamy pewność, że nie zatyka porów. To jest kolejny jakby ważny element pielęgnacji cery, żeby uniknąć zmian trądzikowych jakichkolwiek, czy wyprysków. Natomiast jeśli chodzi o leczenie samych zmian trądzikowych, jeśli ktoś takowy ma, to polecam używać jakiegoś produktu, który nakłada się na noc i który się zostawia na noc przez dobre 8 godzin. Mam nadzieję, że wszyscy tyle śpicie. Uczę dużo młodych osób, jestem czasami przerażona tym, jak mówią mi, że śpią po 4-5 godzin na dobę, czyli tak, ale to już zupełnie inna kwestia. Jeden produkt, który serdecznie polecam, to jest Avene Diacneal. Nakręciłam właśnie zupełnie osobne wideo, w którym recenzuję ten produkt i wyłącznie mówię o tym produkcie. Czyli jeśli ktoś jest zainteresowany, to polecam to wideo. Natomiast powiem tylko w skrócie, że on ma rewelacyjne właściwości, które oczyszcza pory, złuszcza wierzchnią warstwę naskórka, powodując wygładzenie twarzy i naprawdę jest to rewelacyjny produkt. Natomiast może to de facto być każdy inny produkt, który stosuje się na noc z jakimiś składnikami aktywnymi. Na rynku jest mnóstwo różnych kremów przeciwtrądzikowych albo jakichś kuracji, które można stosować na noc, natomiast nie tak wiele z nich tak naprawdę działa, szczególnie tych, które są dostępne bez recepty. Polecam generalnie produkty, które zawierają dwa następujące składniki. Kwas salicylowy, ponieważ ma on właściwości oczyszczające i zwężające pory i faktycznie działa. Jest to aktywny składnik, który ma jakąkolwiek aktywną właściwość. W odróżnieniu na przykład od triklosanu, który jest bardzo popularny w przeciwtrądzikowych jakby różnych kuracjach, który de facto ma tylko właściwości antybakteryjne i nic więcej nie jest w stanie zdziałać. Kwas salicylowy bądź wszelkie kwasy owocowe typu BHA, AHA, kwas glikolowy, kwas mleczny, wszystkie te składniki są w stanie faktycznie oczyścić i zwęzić pory. Polecam również jakiekolwiek środki przeciwtrądzikowe, które zawierają pochodną witaminy A, ponieważ one również pięknie działają. A jeśli chodzi o takie aktywne wypryski, te, które podchodzą ropą i Często są bolesne i ma się wrażenie, że są umiejscowione głęboko pod skórą, to rewelacyjnie, rewelacyjnie na nie działa nadtlenek kwasu benzoilowego. Napiszę to tutaj z boczku, <laughs> ponieważ nie jest to coś łatwego do zapamiętania. I zazwyczaj jest on w takich gęstych, białych kremach, które się punktowo nakłada na duże jakieś zmiany trądzikowe i on również działa bardzo skutecznie. Czyli jeśli wybrać któryś z tych składników, które wymieniłam, zdobyć produkt, który zawiera jeden z tych składników, czasami one są jakby dwa w jednym, nakładać na całą twarz na noc, rano zmywać i bardzo dbać o nawilżanie skóry w ciągu dnia i łagodne zmywanie makijażu produktami, o których mówiłam na samym początku tego wideo. Jeśli się zdecydujemy na używanie jakiegoś produktu z substancjami antybakteryjnymi i przeciwdziałającymi zmianom trądzikowym na noc, to bardzo ważne jest, żeby w ciągu dnia, kiedy wychodzimy na zewnątrz, nawet zimą, naprawdę nawet zimą, używać filtra do twarzy, dlatego że większość składników aktywnych, które regulują pracę gruczołów łojowych i działają antybakteryjnie i przeciwtrądzikowo, pocienia bardzo istotnie naskórek i powoduje, że on jest bardziej podatny na oparzenia słoneczne, czyli można naprawdę sobie zrobić wielkie kuku, jak człowiek pojedzie na narty zimą albo latem postanowi się opalać. Można naprawdę bardzo przykrych oparzeń doznać, czyli jest to naprawdę niezwykle istotne, żeby nie zmarnować tych efektów działania tych różnych kremów, które nakładamy na noc poprzez niezabezpieczanie twarzy przed słońcem. I generalnie również dla osób, które nawet nie używają żadnych produktów przeciwtrądzikowych, to nie polecam opalania, ponieważ opalanie zawsze powoduje reakcję obronną skóry w postaci pogrubiania się naskórka i powoduje większą skłonność skóry do trądziku, więc nie można wygrać z opalaniem, naprawdę. W niczym nie pomaga, tylko i wyłącznie szkodzi. I prawdę mówiąc, to jest najlepszy sposób na to, żeby pozbyć się łagodnych zmian trądzikowych, bądź im zapobiec, jeśli ktoś jakby udało mu się wyleczyć cerę i chciałby po prostu, żeby pozostała czysta i nieskazitelna. Używać bardzo łagodnego środka do mycia twarzy, używać kremu nawilżającego, co do którego mamy pewność, że nie blokuje porów, używać filtra przeciwsłonecznego, a jeśli używać jakiegoś kremu, który miałby zapobiegać zmianom trądzikowym, czy je leczyć, to tylko w nocy, kiedy śpimy i kiedy on ma szansę się wchłonąć do głębszych warstw naskórka i zadziałać. No i zwracać po prostu uwagę na to, jakie składniki zawiera krem, żeby po prostu nie dać się wpuścić maliny, nie stosować kremu, na którym jest napisane, że jest przeciwtrądzikowy, a w istocie nie ma żadnych takich właściwości, bo nie zawiera żadnych substancji czynnych, które naprawdę mogą w jakiś istotny sposób zadziałać.
I to są już wszystkie moje złote rady. Mam nadzieję, że to się Wam przyda. Żyjemy w czasach, w których bardzo dużo jedzenia zawiera hormony, antybiotyki i w tej chwili jakby trądzik młodzieńczy nie jest tylko przykrą dolegliwością nastolatków. Tak naprawdę bardzo dużo osób w zupełnie niemłodzieńczym wieku, nawet w średnim wieku cierpi na trądzik jakiś taki cywilizacyjny. W związku z tym są to informacje, które mogłyby się, czy rady, które można wykorzystać w każdym wieku. Mam nadzieję, że te informacje i wskazówki Wam się do czegoś przydadzą i życzę powodzenia w walce z trądzikiem. Do zobaczenia.